Nie, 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 czemu mnie tu zabrałaś? Ja tu nigdy nie chciałam wracać, nie chciałem wracać. Nie, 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 muszę ten camping ten sam.
Nie, ale to nie tutaj.
O, kamień z serca mi spadł.
To jest druga część.
Czekaj, bo coś mnie oszukujesz.
To jest druga część.
Ej, faktycznie, jakieś łódki tu są.
Tak, tutaj jest lepiej, bo to słuchaj, ale słuchaj, to podobno jest mega zabezpieczony las.
Ale pika! Hara! No. A, to tamten był niebezpieczny, a tutaj będą takie bezpieczne.
Ten zabezpieczony, tak.
To chodź, skakujemy na tą łódkę. 3, 4, chodź, 3, 4.
No tak. Cztery.
Jeee!
Ej! O, ja jestem pierwsza, o nie!
Słuchajcie, my sobie lecimy. No. Słuchajcie, my sobie lecimy na wyprawę do fajnego lasu, w którym w ogóle...
A, i chciała, i...
Ej, czemu nas wywaliło tutaj?
No nie wiem. Chodźmy do drugiej.
Nie no, może jest dobrze, musi być zapełniona. Słuchajcie, już teraz możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrybować kanał Gramy. Wpadajcie oczywiście na vlog Nicole TV oraz na Moni Game.
Właśnie. Ej, patrzcie. Ej, chodź, musimy usiąść. Szybko, chodź, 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 chodź.
Jestem pierwszy, <laughs> haha!
Tutaj. Pierwszy. Ej, a zauważyłeś, że ja mam nowy strój?
A ty? Czekaj. Uuu. Co ty masz za kotełka, motełka?
Ja mam jeszcze jeden fajny.
Ja, słuchajcie, cały czas tak samo wyglądam.
Dajcie dużo łapek.
Ale
Tutaj pod tym odcinkiem dajcie dużo łapek, żeby wreszcie Gramy się przebrał. Bo...
Nie, ja lubię swój strój. Piszcie, czy podoba wam się mój strój, czy nie. Bo mi...
O, płyniemy!
Nie, spłyniemy! Uuu! Ale będzie epicka przygoda! Ręce do góry!
Do góry!
Do kury ręce! Ale fajnie Nikola w sumie mnie namówiła. Na początku się bałem, bo myślałem, bo kiedyś byliśmy w podobnej tej gierce i ona mówiła, że jest fajnie, a okazało się w ogóle, że tam coś straszyło, ale... Ej, czemu jest taki podobny ten... Nie! Faktycznie jest fajnie!
Chodź!
Ale super!
O, tutaj jest kemping.
Witamy w Tree Park!
Ale fajnie.
Super! Ale który namiot wybierasz do spania?
O, patrz!
Ja chyba ten zielony będę wybierał.
Ja niebieski.
Tu sobie możemy wieczorem przyjść, też sobie możemy usiąść.
Ej, chodź!
Ognisko, mogę ci historyjkę opowiedzieć.
No, ej, tu jest nas on nas oprowadza, Daniel.
Który? O, cześć Daniel!
Dalej.
Cześć!
No, musimy za nim iść chyba, wiesz?
No, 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 tak, tak, tak. Tu, aha, on mówi, że tu możemy sobie spać i w nocy sobie możemy pewno rozpalać ognisko. Mhm. Możemy sobie sprawdzić tą lokalizację tutaj.
Aha. Tak, zwiedzamy.
No super, zwiedzamy, tak.
O, chodź, dalej poszedł.
Wow. Poczekaj, Daniel!
Chodź, idziemy przez mostek.
Ale zobacz, ale wtedy nawet nie mieliśmy tego, co oprowadza, nie?
No.
No to faktycznie.
Znaczy, był Daniel, był, ale był te. Był Daniel, bo on był przy tych jeleniach.
Super. Aha, ale już mi się podoba.
O, patrz! O, ja tutaj śpię! O, ja śpię tutaj, ja śpię tutaj.
Taki obóz i ja śpię do góry.
Ja tutaj.
Ja też, ale fajnie, ja poczekaj, Daniel.
Aha. Ej, gdzie oni są? O, tutaj.
Ej, ile kosztował ten obóz? Świetny jest, za rok też jadę na ten obóz.
Aha. Genialne.
Ciekawe, czy będziemy mogli rozpalić ognisko.
Ej, chodź, idziemy.
Panie Danielu, panie Danielu!
Słucham.
Jaki dziwny głos ma. Panie Danielu, a czy będą jakieś kiełbaski na ognisku?
Jak se kupisz?
Ej,
Jaki dziwny, no dobra.
Nie, czekaj.
No to później schoczę do sklepu, kupię później.
Ej, o, patrz, jest łazienka.
Jak łazienka?
Oj, ale jakie lustro. Ej, patrz, jak się odbijam.
Ja cię! Ehe? Wow, ale epicko, ładnie tu widać.
Wow, jak się wszystko odbija.
Ale ładnie, no. Ja cię.
Ale trochę brudny mówi. <laughs> No.
No, to co?
Ej, ale fajnie.
Ale super.
Co się dzieje?
Ej!
Ej, lustro się zbiło. O Boże!
Co to jest tam?
Ty na ścianie byłeś!
Co to było?
Ej, widziałeś to?
Halo? Ej, ja pukam w to ale jak na ścianie? Ja tutaj mi...
Ej, ty wisiałeś na ścianie, widziałeś to?
Ło, się wystraszyłam, aż mi gęsia skórka jakaś...
Ej, ty to widziałeś?
A może coś tu jest za tym lustrem? Nie, nie ma tu nic.
O Boże, ja się tak przestraszyłam.
Co to było, ej?
Ej, a ja tam leżałam. Ja tam leżałam pod tobą.
Nie wiem, ja się... Ale to chyba nam się tylko tak zdawało, wiesz?
Ej, dobra, ej, Daniel.
Panie Danielu, co to było?
Nie wiem. Chyba jakieś zwarcie żarówki.
Ale chodzi o te lustro.
Dziwny typek.
Dobra.
No, nie wiem, o co mu chodziło, jakieś zwarcie żarówki, no rozumiesz, zgasła żarówka.
Czekamy za nim.
Daniel, chodź, idziemy. Zgasła żarówka, ale to niech nie mówi, że nagle zobaczyliśmy jakieś dziwne rzeczy, nie?
Ej, chodź, gdzie on jest, no?
Już jest dziwny, podejrzany ten Daniel, ja się już go boję chyba, wiesz?
Nie, on jest bezpieczny.
Mówiła, że mi będzie fajnie.
Co ci się wydaje? Po głosie ocenisz. Ej, on jest jeszcze w środku.
Po głosie. O, noc zapada.
O, noc. Ej, Tom powiedział, że niektórzy będą spali w tej kabinie, a niektórzy tam. A ja nie chcę tutaj.
Ej, nie, tu już śpimy, zobacz. Ho, jest!
Nie, ja jestem tutaj, w tych, bezpieczna.
Ej, rozdzielili nas. To co?
O, szkoda.
To słuchajcie.
No.
Słuchajcie, teraz...
Ja jestem bezpieczna.
A my stąd nie możemy wyjść w ogóle, czy co?
Nie, nie wychodź, bo jest noc. Weź się schowaj.
Ale nie możemy nawet, zobacz.
No, ale weź się schowaj.
Nie, ja idę jeszcze chłopakom opowiedzieć historię.
Ej, z nami jest Daniel.
Ej, to wy macie lepiej. Dobra, ale wiesz co, bardzo bezpiecznie teraz tu jest.
Bezpiecznie w miarę.
Coś się dzisiaj rano stało w tych lustrach, ale to ja myślę, że to też była wina zmęczenia, bo troszkę czasu płynęliśmy. Także chodźcie chłopaki, powiem wam. A! Co to jest? Co to jest? Nie!
Uciekaj, on cię bije!
No jak, ała, czemu strzela?
Ale tam, ale no uciekaj przecież!
Nie no!
Ale on tutaj możesz uciekać, gdzie ty idziesz?
Nie! Nie! Jaki wariat, jakiś szaleniec mnie goni!
No leć do naszych kabin!
No lecę, no ja wiem, gdzie ty mieszkasz. Co to za psychol tam był?
Skąd? Kto był ten Daniel? Jest ten Daniel?
No jest! No uciekaj do środka!
Boże, ale ja usiadłem. Ej, ale przeżyłem, ja już krwi nie mam prawie.
Wiesz, że to ci się nie odrodzi.
O! Ty jakiś psychol nas zaatakował na ognisku. Nikola, ja ci mówię.
Ej, drzwi się zamknęły!
No to dobrze, lepiej, że się zamknę, ten psychol tu nie wejdzie chociaż.
O Boże, on był w oknie!
Gdzie? Coś ty?
On zerka w oknie, a ja się patrzyłam.
Nie ma go.
O, on mówi, że...
Ej, a gdzie jest Daniel?
Ej, ktoś coś mówił. A ja to mówię! Patrz, ja to powiedziałam.
Ty się mówisz, kto to był.
Kto to był?
No, ty mówisz, kto to był. Ale słuchajcie, dobra, wszystko gra, ale gdzie jest Daniel? Mi się wydaje, że on jest w to zaplątany.
No właśnie, on mówi, gdzie jest Daniel. O, ja coś mówię! Co mówię?
Że idziemy do łazienki.
Pax. <laughs> Ja to mądra.
Ej, ja cię... Ty, ja se siedzę, ja se historyjki chciałem im opowiadać, nie? A tu nagle taka akcja wyszła, ty. Co za psychol jakiś nas tam gonił, nie? Co tu się dzieje? A ty w ogóle mnie oszukałaś, bo to jest chyba straszny jednak ten las.
Musimy tutaj...
To nie jest ten las.
No ale było w ulotkach, że bardzo bezpiecznie.
Ej, kto szedł?
O, Daniel!
Ej, Daniel, to ty jesteś na pewno.
No nie!
Przebrałeś się, powiedz prawdę.
Ej, on się pisze, że czemu wszyscy tutaj są? O, ty mówisz!
No ja mu powiedziałem.
Nie, a zaatakował nas ktoś, ty mówisz.
No, ja mu powiedziałem, że nas coś atakował, ale Daniel, to na bank jesteś ty.
O, a Daniel mówi, co wy, że nie wie, że coś nam się wydawało, idźmy spać lepiej.
No.
Ej, on nam nie wierzy!
On mówi, że ej ty, Daniel, ty nie ściemniaj, bo ty jesteś w to na pewno zaplątany. Ja nie idę spać i weź tutaj nie opowiadaj.
Ej, on nam nie wierzy!
No, powiedziałem mu, ten Daniel jest dziwny. Połowę krwi nie mam, ja muszę coś zjeść chyba, żeby nabrać tą krew.
Ty nie masz w ogóle, tutaj się nie odrodzi już krew.
Jak się nie odrodzi, ty?
O, jesteśmy tu.
Daniel, otwieraj. A jak ty, Daniel, jak tu drzwi są zamknięte?
On sobie wyszedł pewnie.
Coś mi się tu nie podoba.
O, on mówi, idźmy gdzieś tam czy coś.
No dobra, to niech otworzy drzwi.
O, otworzył. Hej, Daniel!
Nie, Daniel, Daniel jest zły, nie podchodźcie do Daniela, ja będę każdemu mówił.
No co ty mówisz?
Ej, słuchaj, jak ty masz?
No w sumie.
No niech ten, uważaj na Daniela, bo on jest jakiś podejrzany. Nikola, uważaj na Daniela.
No dobra.
Dzień dobry, panie Danielu. Uważajcie na pana Daniela. On jest dziwny.
Dzień dobry. O, idziemy.
No.
Udawaj, że bardzo go lubisz.
Uff.
Udawaj.
Tak?
Gdzie my idziemy?
Ale bardzo ładny dzień, panie Danielu. Oszuście ty.
<laughs> I gdzie my idziemy?
Nie wiem, good luck.
Ej, tu jest jakiś parkour!
Ej, on nam coś tutaj powodzenia życzy.
A, o, patrz, jaka fajna tutaj jest atrakcja.
No dobra, nie jest źle, ale dla mnie to ten Daniel jest jakiś dziwny.
Oj Boże, prawie spadłam.
Uważaj, co przegrałabyś?
No.
No idź, idź, bo mi się plątasz tu.
No idę, idę.
No. O, ale fajny ten parkour. Widzisz? To jest epicko.
Nie jest źle, fajnie jest, ale nadal mi się coś tu nie podoba. Obawiam się, że coś gdzieś coś może wylecieć, a ja o tym nie wiem.
No co ty? Ten...
O, ej, jak to jest możliwe? Ten Daniel był za nami, on nagle tu stoi? Coś tu jest na pewno nie tak.
On po prostu szybko to robi.
Daniel, ty jesteś duchem chyba.
Ej, ej, ty też masz jakąś kanapkę?
A nie, my takie kółko zrobiliśmy.
Ej, ty też masz kanapkę?
Jest, mam kanapkę, będę ją jadł.
Nie jedz lepiej.
Nie!
Nie jedz!
Ugryzłem ją.
A ja jej nie jem, bo się jej boję.
Ej, to ja jej też nie...
Chowaj ją!
Ej, ugryzłem ją.
Chodź, musisz ją wypluć do łazienki.
Czekaj, tu wypluję koło drzewa.
O, Nick apostoł.
Dobra. Ja ci powiem, że już jestem trochę zmęczony. Tu jest łazienka. Sobie poszedł do łazienki, bo muszę iść się załatwić. To czemu się noc zbliża? Może ja nie chcę tej nocki. A ten Daniel...
Niam, niam, niam.
Co to?
Ktoś je tą kanapkę.
Nie jest tej kanapki!
O, jesteśmy. Ja idę teraz spać.
Ej, ten nie jest tej kanapki. Boże, jak...
Chodź, ja idę teraz spać.
No też. Ej, powiedz mu, żeby nie jadł tej kanapki.
Ej, tylko w trójkę jesteśmy. Jakim cudem? O, dobrze, że wyszliśmy, bo opada deszcz.
Czemu? Ej.
On chyba też czuje, wiesz?
Ej, jest Daniel!
Daniel!
Ale mnie wystraszyłeś, Daniel!
O nie, uważaj, uważaj, bo on może być podejrzany. Nie podchodź tam, ale nie wychodź, nie wychodź.
Nie stoję koło niego.
Daniel, ja się patrzę tu i tu, bo ja się boję, że coś będzie.
Ja nie mogę nic widzieć, ja nic nie widzę.
Ja patrzę tu i patrzę tu.
Ten dziwnie tą kanapkę, ale zobacz, on się dobrze czuje po tej kanapce. Może zjedzmy, bo ja głodny jestem.
Nie jem, nie jem.
Ten Daniel jest dziwny, naprawdę. No ale niby taki zwykły gościu, nie?
A ja patrzę na nim jednym okiem i jednym na wyjście.
Uważaj, bo patrzę też na niego, na ręce mu patrzę.
Patrzę tu i tu, i tu, i tu, tu, i tu, tu.
Nic się nie dzieje, za namiotem też nic nie ma.
O, już nie pada chyba.
Jest okej.
Daniel, idź sprawdź, ja czekam.
Ja jestem.
O, Daniel wyszedł.
Jest spoko. Uważaj.
Look the, patrzcie, co?
Storm na pogodę from the wood.
Że już chyba minął deszcz.
Mhm.
O, musimy znaleźć drewno, bo nam się ognisko.
Drewno, no.
No ja tutaj zostaję.
Ja mam. Mam jedno.
Czekaj, no dobra, ja się boję trochę.
No zbieraj też.
No dobra.
Widzisz coś?
Nie, tam musimy iść. Dwa mamy.
Ja też mam dwa.
Ej, tamten poszedł, to niech już pójdzie, co? A nie, on tutaj jest. Ej, ja mam najwięcej HP, wy macie tak malutko.
No mam malutko.
No dobra, chodź.
Szukaj tego drewna.
Chodźmy wszyscy razem.
Ej, coś strzela do mnie!
Uważaj, tu są jakieś pułapki. Powoli idź. To jest takie coś na drzewie, nie możesz iść przy tym. Wiesz, musisz to jakby omijać.
A kto te pułapki pozostawiał?
A nie wiem.
Ej, mamy wszystko, chodź!
To dobrze, ja już nie szukam, bo coś strzela do mnie.
To są jakieś pułapki.
Dziwny ten las jakiś jest.
O, jest, mamy!
A ten cwaniaczek Daniel sobie nie szukał tego drewna.
No bo on tutaj pilnował.
No. Ja go nie lubię. Ja mu chyba to powiem, że go nie lubię, wiesz?
Nie, nie.
No. Panie Danielu, pan jest dziwny. Sam jesteś dziwny. Jaki typek, ej, dobra. Ogrzejmy se ręce, bo zimno ci powiem na tym kampingu.
No. O, ja coś mówię.
O.
Blue ten. Co to znaczy?
Nie wiem, to Blue Tense.
O, ty mówisz! Gumhera? Co ty powiedziałeś?
Że gdzieś jest pistolet?
Co? Ej, patrz!
Coś ga...
W namiocie jest pistolet!
Tak, dawaj!
Nie można go wziąć. Niech leży, chodź.
No nie wiem, na razie...
Co ty robisz?
Co to jest?
Co ty robisz? Idź stąd! Nie bierz go!
Nie biorę, ale on sam bierze. Co, zaszczela się?
Nie celuj w Daniela! Nie strzelaj!
Czemu?
Nie strzelaj!
Nie strzelam w niego, bo on mnie denerwuje, on jest dziwny.
Nie strzelaj!
Strzelam do niego, mówię wam, uwierzcie mi. On mi dał dziwną kanapkę.
Strzeliłeś!
Chyba załatwiłem tego Daniela.
Ty jesteś... Ja cię muszę zgłosić na policję! Ja dzwonię na policję!
Haha, załatwiłem Daniela, jesteśmy wolni.
Idziesz do więzienia!
Nie idę do więzienia, bo on był zły.
Tak!
To on wszystkie pułapki na pewno zostawiał.
Wcale, że nie!
Tak, to on wszystkie pułapki zostawiał.
To ty!
Nie. No mówiłem wam, że Daniel był mordercą.
Ty jesteś!
On nigdy nie spał, on był duchem jakiś.
Nie!
Zobacz, ja go może przeszukam może tutaj albo coś.
Jesteś zły! Nie. Ja cię zgłaszam, jak przyjeżdżamy. Ja pójdę, żebyś poszedł do więzienia.
Nie. Ty bądź ze mną, ja ci mówię, jeszcze będziesz mi dziękowała.
Nie! Nie, nie.
Tak.
Nie.
To ja wracam.
Nie. Nie masz łódki.
Tak. No to jak ja mam wrócić?
O dobra, chodź. Teraz nawet nie mamy co robić, nie ma nas kto oprowadzać.
To co, już koniec naszej gry?
No, jeszcze nam zostały 3... Jeszcze nam zostały 3 dni. Ale wiesz co? Ja myślałam, że może już dzisiaj pojedziemy.
No. No, to wiesz co, dzisiaj wracajmy. Ja wam mówię, coś nie tak było z tym Danielem.
Ale to...
Chyba dobrze, że go załatwiłem. Musicie mi uwierzyć na słowo. Daniel był jedynym podejrzanym.
Jesteśmy tutaj. Ja się tutaj chowam i idę spać. Chodź i jutro się pobawimy i zakończymy.
No czemu się chować? Już nie ma nic złego. Chodź, nie ma już nic złego.
Nie.
Nie ma już nic złego, nie bój się. Czemu, ale czego się boisz jeszcze?
O, deszcz!
O, to w sumie dobrze, że uciekliśmy. Ten deszcz to jest...
Ja wam mówię, coś tu było nie tak na tym obozie.
Tak.
Tylko że zobacz, ten Daniel cały czas się przebierał. Raz za jakiegoś tam pana w tych biało-czerwonych, biało-czarnych paskach.
Ale to nie on!
No mówię ci, że to był on.
Ej, kto zamknął drzwi? A chyba ten gość.
Może on zamknął, bo przecież zimno wieje.
To nie on, na pewno.
No dobra.
No. To czekamy, bo ja myślę, że już to chyba nie będzie już nic złego, wiesz?
To czekamy, słuchajcie. Myślisz, że się nic złego nie stanie?
I jutro z rana na spokojnie.
Ej, co to jest?
Co? Rozwaliło nam! Chodź do...
Ej, ja nie mam, umarłem!
Ja idę do toalety szybko! Jestem jako jedyna!
Kontynuuj. Co?
Knąłeś?
Tak.
Uciekaj do toalety!
Gdzie jest toaleta? Szybko! Gdzie jest toaleta?
Żyjemy! Jest! Ej, patrz, jakieś przejście! O nie, labirynt! Najgorsze, co może istnieć.
A ja coś kupiłem.
Żebyś tutaj był.
Ale nie możemy wyjść stąd.
No szybko musimy Chodź ze mną, chodź ze mną. Chodź, nie, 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 nie.
<laughs> Nie przesuwaj mnie kniupale.
Ja się trochę boję, nie, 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 nie.
No gdzieś jest to wyjście w ogóle? Ej, co?
Załatwił mnie.
To jednak on żył i to nie był on.
I po co go załatwiłeś?
To ten Daniel chyba chciał nam pomóc.
A ty go zabiłeś.
Słuchajcie, jeśli się odcineczek podobał, koniecznie zostawcie łapki w górę.
Właśnie, a w kolejnym odcinku przykro mi, ale musisz iść do więzienia.
Może nam się uda.
Muszę cię zgłosić na policję. Pan, jesteś moim tatą.
I musimy kontynuować to i zobaczyć, co się tak naprawdę wydarzyło i nie załatwimy Daniela. Zobaczymy, czy ten Daniel faktycznie nam być może pomoże. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa!